Hymn o miłości opisuje w bardzo praktyczny sposób, jak postępuje i jak nie postępuje miłość. Dziś dwa kolejne czasowniki określające miłość. Nie jest arogancka, nie zarozumiała, nie wynosi się nad innych, nie nadyma się w niektórych tłumaczeniach. To jeden z nich. Zrobiłam sobie takie studium i poszukałam tego samego słowa, oczywiście w języku greckim, i kontekstów, w jakich autor Nowego Testamentu używał tego słowa, i sytuacji, i zachowania, postępowania ludzi, do których zwracał się z takim napomnieniem, z takim poleceniem, żeby się nie wynosili jedni nad drugich. Pierwsze miejsce, gdzie taki sam czasownik, nie wynoście się, jest użyty, znalazłam w pierwszym liście do Koryntian, 4 rozdziale, w 6 wersecie. Tam apostoł Paweł zwraca się do członków Kościoła, o których mówiliśmy, że lubili tak ze sobą rywalizować co do nauczycieli, z którymi się utożsamiali, których uważali za swój autorytet. I tak jeden mówił, że właśnie Paweł jest jego autorytetem, inny, że Apollos, jeszcze inny, że Kefas, a byli też tacy, którzy uważali, ja nie mam żadnych autorytetów wśród ludzi, ja jestem tylko Chrystusowy i tylko Chrystus jest moim autorytetem. I właśnie do nich w 4 rozdziale zwraca się autor listu, apostoł Paweł, i mówi tak: przestańcie się wynosić jeden na drugiego. I mówi, niech nikt w swej pysze nie wynosi się nad drugiego. My możemy też się utożsamić z taką sytuacją. Dziś mamy dostęp do nieograniczonej ilości autorytetów czy jakichś kaznodziejów, ludzi, którzy głoszą pismo i właśnie lubimy sobie wybierać tych, którzy nam się podobają. I okej, nie ma w tym, powiedzmy, nic takiego złego, natomiast Biblia zwraca nam uwagę na to, żebyśmy w związku z tym nie wynosili się nad innych, bo my mamy tą swoją przynależność do jakiegoś nauczyciela i według nas on najlepiej uczy i on jest tym najlepszym autorytetem. Następny taki fragment znajdujemy na początku 5 rozdziału też pierwszego listu do Koryntian. I tam kontekst jest zupełnie inny. Tam z kolei okazuje się, że Byli ludzie, którzy żyli w grzechu, grzechu seksualnym i okazuje się, że właśnie ci członkowie Kościoła uważali, że nie ma żadnego problemu, my z tym nie mamy problemu i mieli taką arogancką i zarozumiałą postawę. I właśnie do nich apostoł Paweł mówi tak. Jak to jest, że wy unieśliście się pychą, zamiast z ubolewaniem żądać, by usunięto spośród was tego, który się dopuścił wspomnianego czynu? Ciekawe, prawda? Jakaś taka lekceważąca postawa wobec grzechu, tak poważnego, że nawet apostoł Paweł mówi, że poganie uważają takie postępowanie za złe, a Kościół uważał, przynajmniej niektórzy ludzie, nie ma żadnego problemu, nie ma sprawy i miał taką arogancką, wywyższającą się postawę. Następny kontekst, następna sytuacja, zupełnie odmienna. W 8 rozdziale na początku, też tego pierwszego listu do Koryntian, okazuje się, że właśnie do Koryntian apostoł Paweł najczęściej używał tego czasownika nie wynoście się, nie unoście się pychą. Widocznie mieli z tym problem. A tutaj kontekst jest inny. Tu chodzi z kolei o ludzi, którzy wiedzieli, że dane postępowanie, w tym wypadku chodziło o spożywanie mięsa, które było ofiarowane bałwanom, wiedzieli, że to jest złe, wiedzieli, że coś jest grzechem. Rozumieli to i tego grzechu nie popełniali, ale na podstawie tego właśnie wynosili się, wywyższali nad innych, którzy takiego poznania nie mieli. I chociaż apostoł Paweł mówi wyraźnie, tak, to jest grzechem i wszyscy o tym wiemy, to jednak nie wynoście się z tego powodu jedni nad drugich i mówi, wasze poznanie tego, co jest złe, wbija w pychę. Wiedza o tym wbija w pychę, ale tym, co buduje, jest miłość. Kolejny kontekst, w którym użyty jest ten sam czasownik, to samo polecenie, nie wynoście się, nie unoście się pychą, znajdujemy w innym liście, też apostoła Pawła, tym razem do Kolosan, drugi rozdział i koło 18 wersetu. Ten werset zaraz zacytuję, ale najpierw nakreślę, co tam się działo. Tam z kolei byli ludzie, którzy uważali, że mają takie jakieś szersze, głębsze poznanie, doświadczenia, jakieś, nawet tam w niektórych tłumaczeniach jest powiedziane, że tajemne doznania, jakieś większe, głębsze zrozumienie objawień, doświadczeń, tak przynajmniej myśleli. I na tej bazie z kolei wynosili się na innych, że oni właśnie są tacy szczególni, bo coś bardziej rozumieją, ale tym razem nie chodziło o takie intelektualne poznanie, ale o takie wewnętrzne, duchowe przeżycia. I na tej podstawie uważali, że mogą się wynosić nad innych i do nich właśnie apostoł Paweł mówi, to jest taki zmysłowy sposób myślenia.
Taki człowiek jest nadęty bez powodu takim zmysłowym swoim usposobieniem. Bardzo ciekawe, prawda? Są cztery różne konteksty użycia tego słowa i wszystkie odnoszą się również do naszych czasów. Jakże często my lubimy się wynosić nad innych z powodu tego, jak już mówiłam, że mamy takiego, a nie innego nauczenia i nauczyciela i takie, a nie inne nauczanie i my je rozumiemy najlepiej i każdy, kto tego nie rozumie, to w ogóle nie poznał prawdy. Albo po prostu jest taki ograniczony i ubogi. Z kolei inni, którzy rozumieją, że to jest złe, że jest grzechem, wywyższają się nad innych i pogardzają tymi, którzy w ten sposób nie żyją albo nie rozumieją tego. Mamy też takie sytuacje, gdzie po prostu lekceważymy grzech. Stwierdzamy, że to nie jest taka wielka sprawa. Najważniejsza jest wolność, najważniejsza jest łaska i nie czujemy w ogóle tego, jak bardzo potrzebne jest nasze wzrastanie w świętości i właśnie w tym upodabnianiu się również w naszym codziennym życiu do Chrystusa i do tego, czego On od nas oczekuje. I łaska jest właśnie tym, co nas przemienia, a nie tym, co toleruje grzech, tak jak myśleli niektórzy Koryntianie. I ta czwarta sytuacja, jakieś właśnie takie może charyzmatyczne, może właśnie takie nadduchowe przeżycia sprawiają, że często też uważamy siebie za lepszych, za bardziej duchowych i wywyższamy się nad innych. I we wszystkich tych kontekstach Biblia mówi: nie wynoście się, nie unoście się pychą nad innych, nie myślcie, że jesteście kimś szczególnym, kimś nadzwyczajnym, bo i tak wszystko, kim jesteście i wszystko, co macie, pochodzi od Boga. Nie róbcie tego, bo to nie jest miłość. Miłość nie wynosi się, nie jest zarozumiała, nie jest arogancka i nie unosi się pychą i nie wywyższa się nad innych, czyli też, czytaj, nie poniża innych z powodu tego, że oni nie mają tego objawienia albo tego poznania, które ja mam. I następny czasownik miłość jest taktowna. Umie przedstawić swoje poglądy w to, w co wierzę. Tak jak pierwszy list Piotra mówi, trzeci rozdział, możecie obronić swoją wiarę, mówcie to, brońcie swoich przekonań, ale róbcie to w sposób taktowny i odpowiedzialny. Właśnie dlatego, że miłość jest taktowna. Ona tak postępuje, ona postępuje uprzejmie, tak jak mówiliśmy ostatnio, nie wynosi się, nie jest arogancka, ale mówi, przedstawia swoje racje albo to, co chcemy powiedzieć innym w sposób odpowiedzialny i taktowny. Zapraszam na następne rozważania. Zachęcam do własnych studiów na ten temat. Niech Was Pan błogosławi.